A dzień dobry. Dawno mnie nie było, dawno się nie pokazywałem na tym kanale, dawno nic nie opowiadałem. Raczej przez te ostatnie lata wrzucałem takie urywki z moich podróży, jakieś filmy z drona, czy takie filmy, które zrobiłem gdzieś przy okazji jakichś fotograficznych plenerów. Postanowiłem to troszeczkę zmienić. Robię to w momencie dla siebie nieprzypadkowym, dlatego że ten film publikuję pierwszego sierpnia. To jest taka data, która w moim życiu wielokrotnie miała jakieś ogromne znaczenie. pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku zacząłem pracę jako fotoedytor, później zostałem fotografem w wydawnictwie i dokładnie po ośmiu latach, pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, zrezygnowałem z tej pracy i zacząłem iść swoją własną drogą. Minęły kolejne dwa lata i wtedy w dwa tysiące szesnastym roku, pierwszego sierpnia, rzuciłem etat, rzuciłem jakąkolwiek inną pracę i zająłem się w stu procentach fotografią, zająłem się pisaniem przewodników, zająłem się opowiadaniem raczej w książkach tym, co oglądam, tym, co zwiedzam. I troszeczkę porzuciłem wideo, porzuciłem tę taką próbę pokazywania też ruchomych obrazów z tego, co widzę, z tego, co odwiedzam. Nie umiem powiedzieć dlaczego. Prawdopodobnie potrzebowałem troszeczkę czasu, potrzebowałem może dojrzeć do pewnych decyzji, dojrzeć do pewnego momentu, a może też wypracować sobie jakąś swoją własną drogę do tego, co chciałbym wam pokazać, jak chciałbym wam to pokazać. Na pewno nie było to dla mnie jakieś takie super proste. No, fakt, że od ostatniego filmu, w którym występuję, myślę, że minęły dobre cztery lata, czyli ostatnio nagrywałem się gadającego, jak wróciłem z Niemiec do Polski, czyli pewnie był to jakiś tam dwa tysiące osiemnasty rok. I gdzie ja jestem, co robię? Jestem tutaj już drugi raz i podchodzę do takiego tematu jak zamek Czocha we mgle. Zamek Czocha jest tam, mgły nie ma. <laughs> I żeby było śmieszniej, to jest to już druga niedziela, bo dzisiaj mamy niedzielę trzydziestego pierwszego lipca i byłem tu tydzień temu. Byłem co prawda z tamtej strony, czyli zaparkowałem sobie przy zamku i chciałem zrobić zdjęcie z drona zamku we mgle. No i nie zrobiłem, bo wyglądało to mniej więcej tak.
Po czym wczoraj lał bardzo mocno deszcz. Wszystkie te prognozy, które mam dostępne, pokazywały i wskazywały na to, że dzisiaj będzie tutaj mgła. Mgła była po drodze i to tak gęsta, że musiałem jechać bardzo powoli. Mgła była jeszcze przed Gryfowem i nagle dojeżdżam tutaj, no i kuźwa nie ma mgły. No i nie bardzo wiem, co mam z tym tematem zrobić, bo wymarzyłem sobie takie zdjęcie. Mam oczywiście inne, zrobiłem całkiem fajne takie ujęcie, jak byłem tutaj w maju, prawdopodobnie to było w maju, albo koniec maja, albo początek czerwca. Tylko byłem tutaj w środku dnia, więc może ten klimat nie do końca mi odpowiada, ale prawdopodobnie będę musiał skorzystać z tego zdjęcia na okładkę przewodnika, no bo nic tutaj ciekawego dzisiaj nie zrobię. Aczkolwiek zobaczymy, no, bo trzeba podnieść drona i może coś ciekawego się e, uda w powietrzu zrobić. Jak zwykle jakaś dziwna akcja, bo zaparkowałem sobie w takim miejscu, wiecie, jest piąta rano, niedziela, w ogóle żywego ducha nigdzie. I oczywiście ktoś chciał tutaj, nie wiem, jakiś myśliwy, czy ktoś chciał wjechać w tę drogę, także całe tamte ujęcie mi się w sumie zepsuło, też mi się coś w ogóle dron zawiesił, więc musiałem wylądować, zresetować, już znam ten problem. Nie wiem, z czego to wynika, ale jest to strasznie wkurzające. Także szału nie ma, co mogliście zobaczyć. Wydaje mi się, że właśnie być może to skłoniło mnie do tego, żeby zająć się w ogóle filmowaniem, zająć się wideo, bo zdjęciowo dzisiaj jest nijako, ale jeśli nagra się to, ten obraz staje się ruchomy, to wydaje mi się, że jeszcze da się to zobaczyć. A bardzo dużo mam takich momentów w życiu, kiedy coś takiego widzę, co mnie porusza, bo to w sumie jest fajne, to jest ładne, to jest piękny moment wschód słońca, wiecie, zamek Czocha, no coś generalnie fajnego, ale na zdjęciu takiego nijakiego, a kiedy ten obraz się rusza, kiedy jest ruchomy, kiedy jest ta przestrzeń, to wydaje mi się, że robi się to po prostu ciekawsze. Dobra, zwijam się i melduję się z Wlenia.
No i słuchajcie, nie nagrywałem nic przed tym, jak wystartowałem tutaj we Wleniu, dlatego że uznałem, że lepiej złapać tę mgłę, która jest. No i chyba się nie pomyliłem, bo ona jest bardzo rzadka i się tak dosyć mocno rozpływa, więc sobie polatałem, zrobiłem trochę ujęć i cieszę się, bo jest to taki dla mnie pierwszy film w tym nowym rozdaniu, w tej nowej serii vlogów, czy tych filmów, bo w sumie chyba właśnie nie chcę robić vlogów, chcę robić bardziej takie filmy, którymi będę wam opowiadał trochę o tym, co widzę, co przeżywam, gdzie jestem. No także wydaje mi się, że fajny całkiem początek, że mogę was na to zaprosić, że możecie sobie to ze mną pooglądać. Ja muszę zmykać do domu, to był taki dzisiaj tylko krótki wschód słońca, ale mam nadzieję, że będzie tych filmów więcej i że będę was zabierał w różne ciekawe miejsca, gdzie to sobie latam dronem. No dzisiaj nic nie filmuję z ziemi, bo trochę nie ma do tego warunków, trochę nie mam już na to czasu. Także dziękuję wam za uwagę, dziękuję, że byliście ze mną przez te parę minut. Mam nadzieję, że te obrazki wam się podobały i zapraszam was na moje kolejne filmy. Do zobaczenia. Cześć!